G, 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 P, sle, sle, yeah, yeah, papież, papież, yeah, papież, papież, kremówka, yeah, wakacje w Watykanie, sle, yeah, kremówka na śniadanie, Markiem towarkiem walę o ścianę jak twoją mamę, yeah.
Sle, sle, Jeb sobie grochówkę, znam sobie kupę,
Srakę będę miał się nie boję. To gówno jebie w chuj, to gówno jebie w chuj.
Je, nie pachnie ładnie.
Przyjecham się autem papieża, frum, frum, frum.
No.
Gagri, gagri, gagri. Box, stół, pussy fresh. Kreseczka fresh, broda fresh.
Yo, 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 Styx Malec, mam zdjęcie papieża w brzuszku, bo kocham papieża. Powiedz papaj, to dostaniesz w papę. Popatrz się babusi, ale wtedy będziesz 60. Papieżona, jest to śmieszne.
Watykan! Yeah.
Jestem fanem papieża.
Papieża!
Na śniadanie mierza.
Jeża!
Pozdrawiam pogrzebnego zwierza, papieża.
Aha! Papieża!
Po obiedzie w Będzinie. Pochłaniam trzy świnie.
Będzinie? Robi wrażenie!
Uff, uff. Lewandowski w Barcelonie.
Straight up!
Papież to siedzi na tronie.
Straight up! It's lit! Yeah. Straight up! Yeah. Yeah. It's lit! Straight up!
Jestem na plaży w Stegnie. Zauważyłem papieża.
Papież?
Ale widzę coś lepszego. <laughs> No bo tam Remigiusz Maciaszek ogładł swoją żonę pięściami. Mają w dosadzie, mają w podsadzie, lewy sierpowy, lewy prosty. No i cóż, już po żonie.
Ej stary, która to jest godzina 21:37, skontaktuj mnie tu szybko z papieżem. Halo, papież, tak, dzień dobry, z tej strony papież, czego potrzeba, czego dusza pragnie. Nieważne co pragnie, bo Shrek płonie w bagnie. Znaczy to nie w bagnie, a jak jem steka to jagnie. Jak twoja mama się kurwi, to tylko na mnie. To jest Watykan, drzwi nie zamykam, bo ksiądz nie ma tajemnic przed drugim. Yeah! Watykan, Watykan, Watykan!
Lean to termin używany do opisania nielegalnej substancji. Substancja ta jest wytwarzana poprzez połączenie syropu na kaszel z kodeiną i innymi preparatami, cukierkami i napojami gazowanymi. Kodeina jest substancją silnie uzależniającą i używana może wywoływać uczucie euforii.
Stary, muszę coś zjeść, czekaj, gdzie są moje?
Zjadłbym kluski śląskie, albo i też dwie. Albo i dwie. Schabowy w lecie, jak torba pieniędzy. Uff. Dwa górale się pobiły ciupagami, a ja nie, w kopalni się zachować oleje, bo ja nie jestem jak jakiś ule.
Aresztował mnie pies w Watykanie, ale ja się go nie boję, dzbanie, bo znam papieża Jana Pawła II, a nie Kazimierza III, bo nie jestem pedałem i pozdrawiam twoją mamę. Yeah.
Możesz mi mówić jak chcesz. Znajomi mówią na mnie papież, ale nie wiem, czy to prawda. Kremówka tu, kremówka tam.
No to bierze sobie, no to bierze sobie papież to, ja, to, ja, to.
Papież.
Watykan.
Twoją mamę chujem dotykam. Yeah!
Straight up!
O, nie to.